Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jak widzimy, mamy nowy ekran ładowania do Star Stable. Jestem ciekawa, czy te ekrany będą się jakoś zmieniać, czy może jednak będzie tylko ten. A może będą się zmieniać tylko co jakąś tam porę roku. No jestem bardzo tego ciekawa. Tak, trochę inaczej zaczynamy niż zawsze. No ale cóż, dobra. Przejdźmy do aktualek, które oczywiście ja już robiłam. <clears throat> Więc dużo dzisiaj nie zrobimy. Czytywanie. Czytywanie, to ja zacznę czytać. Szczęśliwa moda. Witamy w najbardziej stylowej aktualizacji roku. Nadszedł czas na tydzień mody Jorvik. Pomoc przy festiwalu szczęścia potrzebna. Tak, jestem. Dzień dobry wszystkim. Jestem na Lilce. Okej. Dziewczyny z Bobcats w Moorland są odpowiedzialne za przygotowanie corocznej parady szczęścia i potrzebują Twojej pomocy. Pojedź do Moorland, aby dokończyć pracę i móc uczestniczyć w paradzie szczęścia. Aby mieć dostęp do tych zadań, musicie otrzymać podziękowanie od Loretty za pomoc w przygotowaniu niespodzianki urodzinowej to Tan dla Tan. Dołącz do parady. Mamy tutaj ładne zdjęcie. Nadal macie szansę na pomoc skrzatowi Juan w odnalezieniu kawałków złota na końcu tęczy. Jeśli Juan jest w dobrym nastroju, możecie otrzymać od niego naprawdę super upominki. No i faktycznie upominki są super. Trzeba na Lilce trochę tęczę przycisnąć, bo na Lilce nie cisnęłam tęczy. Dopiero będę w tym tygodniu cisnąć na Lilce. Dobra, najbardziej stylowy tydzień Jorvik. Tak jest. Oto najbardziej wyczekiwany tydzień w modowym świecie Jorvik. Co godzinę Raptor będzie występował na wybiegu, a towarzyszyć mu będzie wiosenna kolekcja na ten rok. Ciekawe, może zrobią jakieś nowe ciuchy czy coś takiego. Wiecie, fajne by to było w sumie, gdyby zrobili jakieś nowe ciuchy na postacie. Jestem ciekawa, czy te manekiny będą, bo manekiny to są postacie, będą rozebrane czy nie, bo 2 lata temu były rozebrane, w tamtym roku też były rozebrane, więc ciekawostka. Witam, pozdrawiam oczywiście Was bardzo gorąco. Pozdrawiam tutaj koleżankę. Jestem Twoją fanką, dzięki, Twoją wielką fajną fanką Eliien. Pozdrawiam koleżankę Mary i pozdrawiam koleżankę Arianę i koleżankę Sofię. Dobra.
Macie gorące pozdrowienia. I jeszcze koleżankę Gabrielę też pozdrawiam. Dobra. Czytamy aktualizację. Kolekcja na ten rok. Macie także szansę na rozwiązanie tajemniczego zniknięcia szkiców światowej sławy projektantki Franceski jakiejś tam. Aby rozegrać te zadania, musicie skończyć do... Co? Musicie dostarczyć dozorcy, sorry, od JB, jeśli poczkę od JB. Jeśli w zeszłym roku ukończyliście te zadania, nie będziecie mieć ich ponownie do nich dostępu. Aha, no spoko, czyli znowu przecinamy poziom, bo po co? Tydzień mody Jorvik. Jestem bardzo, bardzo źle nastawiona, jeżeli chodzi o takie coś, bo to niesprawiedliwe jest bardzo. Dobra, nowe ekrany ładowania. To o czym mówiłam na początku, chciałam wam od razu nagrać. Przez 5 lat mogliśmy czytać mądre rady od kota stajennego, kiedy gra ładowała się. W tym tygodniu nasz ukochany kot przeszedł na emeryturę, a zastąpi go całkowicie nowy ekran ładowania. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Targ koni w tym tygodniu jest w Polanie i wiadomości od Star Stable. No i tak, moi mili, mamy sobie tutaj questy. Jestem zawiedziona, że nie można tych questów od Franceski zrobić. Tak, zajęta popularnością Loretta. To jest od Jamesa. Koniec świata, nie wiem, co to jest, słuchajcie, czy to jest nowe, czy nie. Czymś i tak dalej, tak dalej. Teraz potrzebuję to Marley i kłopoty Jamesa. To chyba jest coś z aktualizacji, ten portfel zaginął. Mamy do wykonania kilka questów, no fajnie. Tak czy inaczej, niestety, ale <laughs> nie mamy co robić, bo po pierwsze od Franceski już nie mamy zadań, a po drugie, słuchajcie, pojedziemy do Fortu Pinta zobaczyć, co tam się dzieje. A po drugie, słuchajcie, no ja już to robiłam, tak, więc jakby generalnie rzecz biorąc i ujmując, nie mam co powtarzać, tak, to było w tamtym roku. I można po prostu, wiecie, zrobić, ale po co powtarzać ten sam film, tak, te same questy, te samo czytanie i tak dalej, a robić na pałę, żeby klikać, tylko klikać, klikać, to chyba nie ma sensu, więc bez sensu, bez sensu. Ciekawa jestem, kiedy ten samochodzik zmieni się na coś innego. Chociaż on jest też fajny, ale no mogło być coś, jakieś urozmaicenie, tak? Na przykład raz samochodzik, raz coś tam, raz coś tam, tak jak jakieś zdjęcia koniowozu itd. Itp., nie?
A takie coś nowsze, nie? A wiecie, byłoby ciekawie. No i myślę, że ten ekran ładowania będzie cały czas taki sam, taki jak widzieliśmy na początku. No, to też nie jest fajne. Dobra, zobaczmy, co on tu chce od nas. Dobra, dobrze przyjechałeś, nie wiedziałem. Dobra, ale co on chce? Czy on chce? Czy on chce coś od tego? Dobra, poczekajcie. Bo tego jest bardzo dużo, jak widzicie. Pomoże im sobie znaleźć jego portfel, ale ja nie wiem, czy to jest... Powiedzcie mi, czy to jest jakieś zadanie z aktualizacji, czy to jest zadanie, które ja mam do fabuły, powiedzmy fabuły, bo w sumie nie ogarniam. Także powiem szczerze, że nie wiem. Czekam na wasze komentarze. No i tak, moi mili, no to co możemy teraz zrobić, to możemy pojechać do Jorvik i zobaczyć, czy będzie raptor. Ale chyba nam nie będzie tam, nie będzie dane nam tam wejść po prostu. Dajcie mi chwileczkę, pojedziemy, zobaczymy. Trochę się tak pokołujemy, bo w sumie mówię, tych questów nie ma sensu robić, wiecie. Nie ma ich sensu robić, po prostu parada szczęścia. No po raz drugi nagrywać, tak po prostu. No, come on, chyba nie zdążę niestety. Zdążyłam, dobra. Okej, Jorvik City plaża, plaza, ja wiem, ale plaża. Dalej, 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 dalej. <laughs> Bo jestem ciekawa, czy możemy tam wejść, ale myślę, że nie. W sumie to od tej Franceski nie było jakoś dużo punktów. Tylko wiecie, no na wysokim poziomie to już każdy punkt się liczy, tak? Więc no nie fajnie, tak? No nie fajnie. Nie fajnie. Chyba nie możemy tu wejść. A nie, czekajcie. Nie, są ochroniarze. Aha. Okej, możemy tu wejść. No to witam was na paradzie Jorvik. Boże, na paradzie, na tygodniu mody w Jorvik. Fajne jest to, słuchajcie, że... Fajne jest to, że tutaj teraz mamy... O, jest raptor. Teraz mamy możliwość chodzenia i nie musimy kombinować, wiecie, z tym, żeby to jakoś bokiem chodzić i tak dalej, nie? Wiecie, o co chodzi, bo tak się kiedyś chodziło bokiem. Teraz mamy możliwość chodzenia. No i zobaczymy, co ciekawego z tym wyniknie.
Może jakiś tydzień mody zrobimy sobie jakieś takie modowe, wiecie, wyzwanie. <laughs> Coś wymyślę dla mojego klubu. Coś porobimy. Tak czy inaczej, słuchajcie, no fajnie, fajnie, że to znowuż jest. To już po raz chyba drugi albo trzeci. Drugi rok z rzędu, nie, czekaj, drugi rok z rzędu, więcej chyba. Ale chyba, no było już kilka tych tygodni mody, powiedzmy, no dobra. Nie pamiętam dokładnie ile. Szkoda, że nie mamy możliwości zrobienia tych questów. No żal i ból, niestety żal i ból, no nic na nie poradzimy. Tak a propos, to jest godzina, zaraz wam powiem, która. Jest 40, no to jeszcze 20 minut zostało do Raptora, to nie będziemy tutaj czekać i kwitnąć. Cóż, mam nadzieję, że taka aktualizacja Wam się po prostu spodobała, taka krótka, szybka i omówienie, co ja o tym sądzę. No niestety nie mam za bardzo co robić, więc nic na to nie poradzę. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podoba. Napiszcie mi, jak Wy oceniacie tą aktualkę. Jak Wy oceniacie tą aktualkę. No patrzcie, teraz się kamera nie gibie. Fajnie. Tą aktualkę, co Wy o niej sądzicie i tak dalej. No i cóż, myślę, że do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable. Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę. Czekam na Wasze opinie. No, pa pa!